W ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013 gmina Wschowa w marcu złożyła dwa projekty o dofinansowanie. Co to były za projekty i w jaki sposób Urząd Marszałkowski się do nich odniósł?
To były <clears throat> faktycznie dwa projekty. Jeden z nich dotyczył budowy boiska wielofunkcyjnego ze sztuczną nawierzchnią w miejscowości Osowa Sień. Lokalizacja boiska została wyznaczona w bezpośrednim sąsiedztwie szkoły podstawowej, tak aby głównie szkoła mogła z tego boiska korzystać, ale w założeniach projektu znalazły się zapisy mówiące o tym, że ma to być boisko środowiskowe, ogólnie dostępne, tak jak orliki w tej chwili, które są lokalizowane przy szkołach, a mogą korzystać z nich obywatele, nie będący uczniami oczywiście tych szkół. Drugi natomiast projekt to remonty kilku sal wiejskich. To są sale w Kandlewie, w Lginiu, w Siedlnicy i w Łysinach. Głównie w zakresie tych remontów mamy wymianę poszycia dachowego, łącznie z utylizacją eternitu, bo świetlica w Kandlewie jest ostatnią w naszej gminie, która niestety jeszcze ma dach zawierający azbest. W ramach tego projektu jest również przewidziana utylizacja tego materiału. W Łysinach jest to modernizacja systemu ogrzewania. To są główne założenia, natomiast są również pewne dodatkowe prace jakby towarzyszące tym podstawowym. Czekaliśmy dosyć długo na oficjalną informację. Mieliśmy wcześniej pewne takie przecieki, nazwijmy to, że nasze wnioski są dobrze ocenione. Mówiłem o tym między innymi na sesjach Rady Miejskiej. Stało się dzisiaj już to faktem, że dofinansowanie jest przyznane i właśnie dzisiaj, 16 stycznia, miałem okazję uczestniczyć w takiej uroczystości w Urzędzie Marszałkowskim i w tej oto teczce znajdują się umowy podpisane przez burmistrza Wschowy, skarbnika gminy Wschowa oraz Zarząd Województwa Lubuskiego. Z rąk pani marszałek Elżbiety Polak otrzymywaliśmy dzisiaj właśnie te podpisane umowy z życzeniami teraz już pomyślności w realizacji projektów.
Dofinansowanie ze strony Urzędu Marszałkowskiego jest dosyć spore. Warto powiedzieć, w jakim procencie będzie dofinansowane.
To określają przepisy dotyczące programu rozwoju obszarów wiejskich. 75% kosztów kwalifikowanych, przy czym podatek VAT nie jest tutaj kosztem kwalifikowanym, więc już tak ostatecznie to dofinansowanie jest na poziomie 60-60 kilku procent, a zatem niespełna 40% Wymaganego jest wkładu własnego ze strony gminy. Uważam, że jest to atrakcyjna forma dotacji.
Gmina będzie musiała teraz ogłosić przetargi. Czy już znane są mniej więcej daty, kiedy te przetargi zostaną ogłoszone i kiedy możemy spodziewać się końca tych inwestycji?
Więc tak jak dosyć długo czekaliśmy na samo oficjalne rozstrzygnięcie tego naboru, tak kiedy już zaczęły zapadać te decyzje, to potoczyło się to wszystko w bardzo krótkim okresie czasu. Dosłownie w poprzednim tygodniu otrzymaliśmy zawiadomienie o przyznaniu środków i jest jednocześnie zaproszenie na podpisanie umów w dniu dzisiejszym. A zatem najbliższe, myślę, 2 tygodnie to będzie czas, kiedy będziemy przygotowywać te przetargi. Sądzę zatem, że z początkiem lutego będą one ogłaszane, tak aby po około 2 miesiącach od ogłoszenia móc podpisać umowę już z wyłonionym wykonawcą, a zatem prace powinny rozpocząć się w miesiącu kwietniu, maju, potrwać przez te wiosenne miesiące, lato, tak aby wczesną jesienią zakończyć je. Spodziewam się, że w październiku powinniśmy być już po wykonaniu prac związanych z tymi projektami.